Piątek, 5 sierpień 2022. Dziś rusza czwarta kolejka spotkań PKO Bank Polskiej Ekstraklasy i razem z nią ruszamy my. Tylko Ekstraklasa, podcast zapowiadający tą kolejkę. Z tej strony Kamil Wasiek, zapowiadać będę razem z Krystianem Mazurem portal Tylko Ekstraklasa. Witam cię, Krystian.
Cześć, kłaniam się.
W tej kolejce, jak i każdej, odbędzie się 9 spotkań. Tak na szybko, moim zdaniem, najciekawiej zapowiadają się spotkania Górnika z Rakowem, a także Stali z Cracovią i może na trzecim miejscu powiedziałbym, że Legia Piast. Może to jest kontrowersyjny wybór, no to jeśli chodzi szczególnie o spotkanie Stali z Cracovią, ale uważam, że to będzie mega ofensywne spotkanie, mega ciekawe dla postronnego widza, a jak będzie, zobaczymy w piątek o godzinie 18. Przechodzimy do dzisiejszych spotkań. Dzisiaj odbędą się dwa mecze. Wspomniany wcześniej mecz pomiędzy Stalą i Cracovią, który odbędzie się o 18, a także spotkanie o godzinie 20:30 pomiędzy Legią i Piastem. Zacznijmy od spotkania Stali z Cracovią. Stal do tej pory 4 punkty, piąte miejsce w tabeli, a Cracovia 3 zwycięstwa, świetne rozpoczęcie sezonu. 9 punktów i drugie miejsce w lidze. Jakiego spotkania, Krystian, się spodziewasz? Czy twoim zdaniem Cracovia jest zdecydowanym faworytem tego spotkania, czy Stal może zaskoczyć?
I tu mogę zaskoczyć opinią swoją, bo uważam, że Cracovię czeka najtrudniejsze wyzwanie w tym sezonie. Mimo że nie straciła bramki, grała m.in. z Legią Warszawa w poprzedniej kolejce, to po prostu chcę zaznaczyć to, że Stal bardzo mnie zaskoczyła w meczu z Rakowem i z Rakowem pokazała, że nie należy jej skreślać, mimo że jest underdogiem, że nie jest faworytem. I osobiście sam uważam, że Cracovia nie przegra tego meczu, ale na pewno to będzie dla oka przyjemne i ofensywne widowisko według mnie.
Mhm.
Jeszcze chciałbym dodać, że dodam fakt, że Stal w całej historii pojedynków z Cracovią w najwyższej klasie rozrywkowej nie wygrała ani jednego meczu z Krakowem. Więc liczby na dzień dzisiejszy mówią nam, że Cracovia powinna wygrać ten mecz.
Czy jak liczby nam tak mówią, to rzeczywistość Ekstraklasy pokaże, że pewnie Stal wygra, ale to dowiemy się o godzinie 18. Moje przewidywania są troszeczkę można powiedzieć inne od twoich, bo myślę, że Stal jednak, jeśli cię dobrze zrozumiałem, myślę, że dobrze cię zrozumiałem, nie przegra tego spotkania, mimo że Cracovia, mimo że liczby wskazują na Cracovię, to ja powiem ci, że dla mnie Cracovia jest zdecydowanym faworytem i Cracovia jednak wygra to spotkanie i zaliczy czwarte zwycięstwo z rzędu.
Ja dałem, że Cracovia może wygrać to spotkanie, ale to będzie dla nich najtrudniejsze spotkanie w tym sezonie i według mnie nie przegra tego meczu Cracovia.
Okej. Drugim spotkaniem piątkowym będzie mecz pomiędzy Legią a Piastem. Oba zespoły, które rozczarowały na początku sezonu. 4 punkty na 9 możliwych Legii. W trzech spotkaniach jest to na pewno wynik poniżej oczekiwań stołecznych kibiców. Natomiast Piast w dwóch spotkaniach zdobył 0 punktów i razem z Lechem zamyka ligową tabelę. No Legia moim zdaniem jest faworytem z tego spotkania, gra u siebie i wydaje mi się, że będzie obraz tego spotkania zbliżony do meczu pomiędzy Legią a Zagłębiem niż meczu Legii z Cracovią. Piast ma swoje problemy. Wiadomo, że przyszedł do zespołu z Gliwic Jorge Felix, no ale najprawdopodobniej jeszcze nie zagra w spotkaniu z Legią. Dużo będzie, tak jak zawsze w ostatnim czasie, zależeć od postawy Josue, który jest zaangażowany w większość bramek zespołu Legii. Ja uważam, że mimo wszystko Legia wygra to spotkanie. Jakie są twoje przewidywania na temat tego meczu? Czy Piast postawi się Legii? Może wygra to spotkanie, czy jednak Legia spokojnie zwycięży?
No wiesz, ja optuję bardziej za tym, że możemy spodziewać się bardzo wyrównanego, ale bolącego oczy meczu, bo wiadomo, Piast na początku sezonu nie zachwyca, jak to ma w zwyczaju. Legia też gra jak gra, nieprzyjemnie dla oka. Wiadomo, trener Runjaić dopiero zaczyna swoją przygodę z Warszawą, dopiero poznaje zespół, też Legia, wiadomo, wciąż szuka napastnika, jest to ich bolączką właśnie i też kolejną ich bolączką jest brak obrońcy, bo Nawrocki kontuzjowany, Wieteska odszedł do Francji i na pewno spędza to sen z powiek kibiców i działaczy znajdujących się przy Łazienkowskiej. Jeszcze warto dodać fakt, że ostatnia wygrana Legii w meczu z Piastem miała miejsce u siebie w 2018 roku, więc można powiedzieć, że Piast w Warszawie czuje się jak ryba w wodzie. A jak wyjdzie, zobaczymy. Ja przewiduję remis.
Pamiętamy poprzedni mecz pomiędzy tymi drużynami i bardzo dużo bramek Torila w spotkaniu z Legią. Legia, która była wtedy w dużym kryzysie. To był chyba bodajże ostatni mecz trenera Michniewicza, jeśli chodzi o posadę szkoleniowca Legii.
Zgadza się. Zgadza się.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Przechodzimy do sobotnich spotkań. W sobotę odbędą się 3 mecze. O 15:00 Lechia zmierzy się z Koroną. Drugim spotkaniem będzie mecz o godzinie 17:30 pomiędzy Jagiellonią i Radomiakiem i można powiedzieć na taki deser, taką wisienką na torcie będzie mecz pomiędzy Śląskiem i Widzewem o godzinie 20:00. Lechia Korona, Lechia 3 punkty na razie zgromadziła w dwóch meczach, rozegrała 2 spotkania, ponieważ wiemy, że jeden mecz przełożyła ze względu na udział w europejskich pucharach. 13. miejsce w tabeli, Korona po 3 spotkaniach 4 Punkty i szóste miejsce w tabeli. Korona, żeby osiągnąć korzystny wynik, na pewno obaj się zgodzimy, musi zagrać tak jak ze Śląskiem, a nie tak jak z Cracovią, gdzie trener Ojrzyński sam powiedział, że no, jeśli będą tak grać, no to spadną z tej ligi. Lechia pokazała się jako zespół dojrzały w poprzednim meczu z Widzewem, chociaż miała różne fazy, jeśli chodzi o swoją grę. Natomiast pokazała się z takiej strony, że jest zespołem, który w tym sezonie także powinien walczyć o awans do europejskich pucharów. Jakiego spotkania się spodziewasz? Jak przewidujesz? Moje przewidywania są takie, że to spotkanie zakończy się remisem, że będzie troszeczkę szachów, takiej twardej, ciężkiej gry, ostrej, może mniej troszeczkę atrakcyjnej z piłkarskiego punktu widzenia, ale mecz zakończy się wynikiem remisowym.
Będę brutalnie szczery i powiem Ci, że spodziewam się kompletnie podobnego meczu w 95% takiego, jak miał miejsce tydzień temu w meczu w Łodzi, kiedy Lechia podejmowała Widzew. I jeszcze mogę powiedzieć fakt taki, że Korona w ostatnich czterech meczach bezpośrednich z Lechią Gdańsk niestety przegrywała 3 razy, jeden mecz zremisowała, więc liczby mówią jedno, ale uważam, że Korona, tak jak miało to miejsce w przypadku Widzewa, postawi ciężkie warunki Lechii i o te 3 punkty będzie naprawdę ciężko drużynie z Gdańska i moje przewidywanie jest takie, że Lechia nie przegra tego meczu, ale o 3 punkty będzie miała bardzo ciężko.
Drugim sobotnim spotkaniem jest mecz pomiędzy Jagiellonią Białystok a Radomiakiem Radom. Jagiellonia do tej pory zgromadziła 3 punkty, co daje 12. miejsce w tabeli na ten moment. Natomiast Radomiak zdobył 2 punkty, co aktualnie plasuje ten zespół na 15. pozycji. No, kibice Jagiellonii na pewno chcieliby, żeby ten zespół zagrał tak jak w spotkaniu z Pogonią, tylko jest jedna rzecz na pewno zdecydowanie do poprawy. Skuteczność. Jagiellonia była zespołem lepszym niż Pogoń w tamtym meczu, no ale bardzo dużo marnowała sytuacji. To musi się zmienić, jeśli podopieczni Macieja Stolarczyka chcą pokonać zespół z Radomia. Liczą też na pewno na dobrą postawę Jesusa Imaza, który wrócił, tak jak wiemy, po poważnej kontuzji, jaką było zerwanie więzadeł krzyżowych. Musi też na pewno Jagiellonia bardziej odpowiedzialnie zagrać w defensywie. Natomiast przechodząc do zespołu Radomiaka, to już mówiliśmy o tym w poprzednim odcinku, w poprzednim podcaście, że Radomiak przypomina pozostałe zespoły prowadzone przez trenera Lewandowskiego, czyli troszeczkę naiwnie w ofensywie, za bardzo w ofensywie, kosztem obrony. Radomiak popełnia dużo błędów, traci dużo bramek i może się okazać, że to będzie największy problem I na pewno trener Lewandowski musi to zmienić w funkcjonowaniu tego zespołu, aby Radomiak, już nie mówię, nawiązał do bardzo dobrej jesieni z poprzedniego sezonu, ale był zespołem środka tabeli, bo uważam, że na ten moment ten zespół ma potencjał na to miejsce w tabeli, nic więcej. Jakiego meczu się spodziewasz, to jest dla ciebie faworytem? Ja powiem, jeśli chodzi o swoją osobę, że przewiduję zwycięstwo Jagiellonii w tym spotkaniu.
Zgodzę się w pełni z tobą od razu na początku, dając swój typ, że według mnie też Jagiellonia wygra, ale na pewno nie będzie takie zwycięstwo takie nudne, że będzie to w mojej opinii bardzo widowiskowy mecz, bo i Radomiak musi coś sobie udowodnić i Jagiellonia, więc spodziewam się worku bramek, ale tak jak obaj wspomnieliśmy i się zgodziliśmy, Jagiellonia powinna wygrać ten mecz. Na pewno martwi to, że Jagiellonia w poprzedniej kolejce straciła dwóch ważnych stoperów w postaci Puerto i Pazdana, ale zobaczymy, jak Maciej Stolarczyk poustawia ten zespół i mi się zdaje, że jak wychodziła na pogoń z trójką obrońców, tak po prostu teraz w meczu z Radomiakiem po prostu zmieni formację.
Ostatnim sobotnim spotkaniem będzie pojedynek pomiędzy Śląskiem Wrocław a Widzewem Łódź. Śląsk Wrocław do tej pory zgromadził 4 punkty, co plasuje ten zespół na 7. miejscu w tabeli, natomiast Widzew mimo bardzo fajnej gry w tych spotkaniach zgromadził troszeczkę może ilość punktów poniżej tego, co pokazywał na boisku, bo jest to liczba 3 punktów, co plasuje zespół z Łodzi na ten moment na 11. miejscu. Śląsk, tak jak wiemy, z nowym trenerem, z Iwanem Dżurdżewiczem. Powiedziałbym, że po pierwszych dwóch kolejkach rzekłbym, że imponuje, ponieważ zwycięstwo z Pogonią, między innymi jest to wynik na pewno godny pochwały, natomiast w spotkaniu z Koroną ten zespół dał się zdominować i był zespołem zdecydowanie słabszym od drużyny z Kielc. Z fajnej strony zaprezentował się John Yeboah i bardzo możliwe, że wyjdzie w podstawowym składzie przeciwko zespołowi Widzewa. Spodziewam się fajnego spotkania, ponieważ oba te zespoły w pierwszych kolejkach pokazały nam ofensywną grę. Spodziewam się dużej ilości bramek, miejmy nadzieję, że tak będzie. Myślę, że to może być jedno z najciekawszych spotkań w tej kolejce. Moim zdaniem bliżej mi jest do remisu, natomiast jeśli miałbym wskazywać lekkiego faworyta w tym spotkaniu, wskazałbym na zespół Śląska, ponieważ uważam, że Widzew jeszcze w tym meczu nie poradzi sobie ze swoimi problemami obronnymi, które mogliśmy dostrzec w poprzednich spotkaniach. Jak widzisz to spotkanie, jak przewidujesz, kto jest twoim zdaniem faworytem tego meczu?
Tak jak wcześniej mówiłem w czwartkowym podcaście, na pewno projekt Śląska pod tytułem Djurdjević dopiero raczkuje i na pewno nie należy się spodziewać, że od razu będzie Śląsk w topowej formie, od razu wszystko będzie fajnie poukładane. Wiadomo, Śląsk w okresie letnim, jak to ja mówię, przyszedł wielkie wietrzenie magazynów, kilku piłkarzy odeszło, kilku przyszło. Nie są jeszcze zgrani, zobaczymy, na co będzie ich stać, ale przechodząc do Widzewa, na pewno Widzew po tych trzech kolejkach zasłużył na coś więcej niż 3 punkty. Tak mi się zdaje, że optymalnym zdobyczą punktową mogło być 4 punkty, wtedy w Widzewie byliby zadowoleni, ale też należy wspomnieć, że Widzew na pewno gra fajną piłkę, fajną dla oka, na pewno nie boi się ekstraklasy i można powiedzieć, że ze Śląskiem, tak jak mówiłeś, będzie wyrównane spotkanie, ale ja akurat tutaj przychylałbym się, że to właśnie Widzew, jakby co innego byłoby niż remis, to Widzew według mnie odniesie zwycięstwo na fali poprzednich spotkań. Jeszcze co warto dodać, to Widzew ostatni raz we Wrocławiu wygrał w 2011 roku, więc fajnie by było wygrać ponownie, ale w ich ostatnim starciu w ramach Pucharu Polski to właśnie Widzew był górą.
Czas pokaże, jak potoczy się ten mecz i kogo przewidywania okażą się bliższe prawdy. W niedzielę będziemy świadkami trzech spotkań naszej ligi. W niedzielę o 15:00 Warta zmierzy się z Pogonią, o 17:30 w bardzo ciekawie zapowiadającym się spotkaniu Zagłębie zmierzy się z Lechem Poznań. I ostatnim aspektem tego dnia z naszą ligą będzie pojedynek pomiędzy Górnikiem Zabrze a Rakowem Częstochowa. Zacznijmy od meczu pomiędzy Wartą Poznań i Pogonią. Gdybym nie znał wyniku spotkania pomiędzy Wartą a Miedzią, powiedziałbym, że Pogoń jest zdecydowanym faworytem, że Warta nie ma czego szukać w tym spotkaniu, póki nie kupi napastnika albo póki nie wyleczy się Adam Zrelak. Natomiast w spotkaniu z Miedzią oglądałem Wartę, która imponowała, która nawiązała do dobrych występów z poprzedniego sezonu i biorąc pod uwagę to, że Pogoń ma wahania formy, fakt, że już nie gra w europejskich pucharach, więc może się skupić w 100% na lidze. Powiem Ci szczerze, że nie mam takiej pewności, że Pogoń wygra to spotkanie, aczkolwiek jednak mimo wszystko, gdybym miał się przymierzyć do wskazania faworyta tego spotkania i kto wygra, wskazałbym jednak na zespół Pogoni, ale skromne zwycięstwo. Ciekawi mnie, czy od początku meczu zagra Luka Zahović, który został dość szybko zmieniony, ponieważ, no nie oszukujmy się, nie zaliczył najlepszego występu w poprzedniej kolejce. Czy miejsce w składzie utrzyma Almquist, czy może Biczakczjan z powrotem wróci do podstawowego składu? Zobaczymy, te odpowiedzi poznamy w niedzielę o 15:00. Jak oceniasz to spotkanie? Jakie są twoje przewidywania? Czy Pogoń twoim zdaniem jest zdecydowanym faworytem tego spotkania? Czy Warta nawiąże walkę w tym meczu?
Powiem tak, Pogoń na wyjeździe, a Pogoń u siebie to zupełnie dwa inne zespoły. Jeśli Pogoń grałaby z Wartą u siebie, to bez wahania wskazałbym, że Pogoń odniesie zwycięstwo. Niemniej Pogoń gra na wyjeździe, takie są fakty. Ostatnie trzy mecze z Wartą to były trzy remisy, także może przy okazji czwartego pojedynku ktoś w końcu okaże się zwycięski. A tak zupełnie poważnie to mi się zdaje, że Pogoń, jeśli chce się liczyć w walce o tytuł, to musi wygrać to spotkanie, musi zdobywać punkty i po prostu być w tym czubie od początku do końca. A jeśli chodzi o samą Wartę Poznań, to spodziewam się dla nich trudnego meczu, ale nie są bez szans w tym starciu i mi się zdaje, że napsują trochę krwi Pogoni. Ale chciałbym po prostu zobaczyć bardzo fajny mecz, bardzo fajną piłkę i oby zwycięską dla Pogoni Szczecin.
Po meczu Warty z Pogonią na boisko w Lubinie wyjdą piłkarze Zagłębia i Lecha. Zagłębie do tej pory zgromadziło 4 punkty, co daje 9. miejsce w tabeli, natomiast Lech, tak jak wiemy, grał 2 spotkania, 2, nie 3, dlatego że występował w europejskich pucharach. Dalej występuje, ale chodzi o to, że przełożył jedno ze spotkań, zajmuje ostatnie miejsce w tabeli. Wiemy, że Zagłębie nie leży Lechowi, patrząc na historię ostatnich spotkań pomiędzy tymi zespołami.
Kurwo jebana,
Jakiego meczu się spodziewasz? Zagłębie w ostatniej kolejce zaskoczyło, wygrało z Piastem, co może zmotywować dodatkowo zespół z Lubina, dodać wiary we własne umiejętności. Jak twoim zdaniem spisze się Lech, w jakiej będzie formie fizycznej po spotkaniu czwartkowym z Islandczykami? Czy przełamie złą pasę z początku sezonu i czy wygra to spotkanie z Zagłębiem? Moje przewidywania, jeszcze kończąc, są takie, że w tym meczu padnie wynik remisowy.
Od razu, jeśli chodzi, jesteśmy przy tematach przewidywań, to według mnie wygra Lech, ale, zaznaczę, ale to w mojej opinii będzie najnudniejszy mecz kolejki, obym się mylił, ale tak uważam, że Lech skromnie, topornie, męcząc się.
Oby, bo zamierzam obejrzeć go, <laughs> więc mam nadzieję, że się pomyliłeś, <laughs> że się pomylisz.
W moim przewidywaniu Lech po prostu wymęczy to zwycięstwo, będąc po wyjeździe z Islandii, mi się zdaje, że na pewno nie będą na wyświeżeniu i po prostu wygrają, ale to nie będzie jakiś piękny, finezyjny futbol.
Ostatnim niedzielnym spotkaniem będzie pojedynek między Górnikiem Zabrze a Rakowem Częstochowa. Górnik na ten moment zgromadził 3 punkty. W ostatniej kolejce zaliczył pierwsze zwycięstwo, pokonując zespół Radomiaka 3-0. Daje to 10. miejsce w tabeli. Raków zgromadził 6 punktów, zagrał 2 spotkania, oba wygrał.
Zajmuje trzecie miejsce w tabeli. Wiadomo, na to spotkanie trzeba patrzeć z tej perspektywy, że Raków będzie po spotkaniu ze Spartakiem Trnawą. Też od wyniku tego meczu zależy, czy trener Papszun postawi na pierwszy garnitur w spotkaniu z Górnikiem, jak bardzo będzie rotował składem. Górnik u siebie niesiony żywiołowymi fanami, Torcidą, na pewno też będzie zespołem groźniejszym niż na wyjeździe. Fajnie w ostatnim spotkaniu zagrał Lukas Podolski, który widać, że jest w optymalnej formie, zaliczył dwie asysty. Też w środku tygodnia doszło do transferu pomiędzy tymi zespołami. Z Górnika do Rakowa przeniósł się Bartosz Nowak. Moim zdaniem będzie to spotkanie, gdzie oba zespoły dojdą do głosu, strzelą bramkę, może być dużo bramek. Ciężko mi powiedzieć, kto wygra, tak jak mówię, dużo zależy też od składu wystawionego przez trenera Papszuna, od tego, z jakimi nadziejami na awans po spotkaniu ze Spartakiem Raków pojedzie na wyjazd, na spotkanie rewanżowe w jeszcze następny czwartek. Mimo wszystko Raków jest lekkim faworytem, bo na początku sezonu pokazał, że jest w stanie skutecznie godzić Europę z ligą. Jak przewidujesz to spotkanie? Kto jest twoim zdaniem faworytem? Możesz jeszcze poruszyć temat przenosin Bartosza Nowaka do Rakowa Częstochowa. Czy spodziewasz się, że Lukas Podolski zaliczy jeszcze lepszy sezon niż sezon poprzedni?
No, nawiązując do Lukasa Podolskiego, pozostając w tym temacie, to według mnie, jeśli zdrowie mu pozwoli, to zaliczy lepsze liczby niż miało to miejsce przed rokiem, bo można powiedzieć, że odgrywa coraz większą rolę w klubie. Na pewno jest dobrze przygotowany, kontuzje go nie męczą, tak jak miało to miejsce przed rokiem. I mi się zdaje, że zobaczymy mimo wieku tą lepszą wersję Lukasa Podolskiego, mimo że zaprezentował się w poprzednim sezonie bardzo dobrze, to jest na pewno gwiazdą ligi i spełnia pełne oczekiwania, jakie oczekiwano w nim w Zabrzu. I na pewno w tym spotkaniu będzie liderem. A gdzie poniesie tego Górnika, zobaczymy. I według mnie to spotkanie zakończy się remisem, z uwagi na to, że Raków swój mecz gra w czwartek i po prostu mi się zdaje, że ten full focus dalej pozostanie, mimo że Liga Ligą pozostanie na fazie grupowej Ligi Konferencji, bo będą chcieli dokonać czegoś historycznego, a wiadomo, jeśli nie jesteś na czymś w pełni skoncentrowany, to w wypełnieniu tego celu może być ciężko. Ale też co warto wspomnieć, to po pierwsze Raków w tym sezonie w każdym meczu o stawkę był niepokonany i jest niepokonany. I jeszcze Raków w meczu z Górnikiem bezpośrednim w ostatnich trzech meczach nie wychodził ze zwycięstwem, więc Górnik ma korzystny bilans z Rakowem i jak to będzie miało miejsce po meczu na stadionie Ernesta Pohla, zobaczymy. Ale spodziewam się dobrego widowiska.
Miejmy nadzieję, że będzie rzeczywiście dobre widowisko, ponieważ będzie to nas zachęcać oczywiście obserwatorów Ekstraklasy do obejrzenia innych spotkań. Bardziej będziemy mieli lepsze wrażenia czysto piłkarskie. Zobaczymy, jak ten mecz się potoczy. Na zakończenie kolejki lider tabeli, czyli Wisła Płock o godzinie 19 zmierzy się z Beniaminkiem rozgrywek, czyli Miedzią Legnica. Tak jak wspomniałem, Wisła Płock jest liderem, do tej pory zgromadziła komplet punktów, czyli 9 punktów. Stosunek bramek to 10-1. Miedź Legnica na ten moment zdobyła 1 punkt, co daje 16 miejsce w tabeli. No, obserwując pierwsze spotkania tych drużyn, wydaje się, że Wisła Płock zdecydowanym faworytem, że duet Wolski-Dawo powinni samodzielnie zapewnić nawet zwycięstwo zespołowi z Płocka. W bardzo dobrej formy, do bardzo dobrej formy zaczyna wracać Dominik Furman. Wisła Płock jest stabilna w defensywie, Sekulski w dobrej formie, widać, że też Kolar potrafi coś dać z ławki, jeśli otrzyma szansę. Miedź Legnica zaprezentowała się dobrze fragmentowo z Radomiakiem, natomiast wiele gorszy mecz zagrała z zespołem Radomiaka Radom. No, wszystko wskazuje na Wisłę Płock, ale wiemy, tyle lat oglądamy tę ligę, że może być zupełnie inaczej, że to Miedź może wysoko wygrać. Moim zdaniem jednak mimo wszystko Wisła Płock udowodni dobrą postawę z poprzednich spotkań i pewnie wygra w tym meczu. Jakie są twoje przewidywania? Czy jesteś zaskoczony, że tak odpalił Dawo, który ma świetne liczby, 3 bramki, 2 asysty? I na co twoim zdaniem stać w tym sezonie zespół trenera Stano?
Jeszcze tylko ci poprawię, Miedź Legnica w ostatniej kolejce z Wartą Poznań grała, bo dwa razy Radomiak powiedziałem.
Tak? Rzeczywiście, jeśli tak powiedziałem, to przepraszam, oczywiście grała z Radomiakiem i z Wartą.
I jeszcze, jeśli pytałeś o duet Wolski-Dawo, to na pewno rządzą i dzielą w środku pola, są na razie najlepszym duetem w lidze, w mojej opinii. W mojej opinii jeszcze warto dodać, że jesteśmy świadkami renesansu Wolskiego w Ekstraklasie, ale wiadomo, nie od dziś wiadomo, że Wolski zdrowy to i Wolski będący w formie to piłkarz dzielący i rządzący w lidze, jak chce, kiedy chce, robi co chce, asystuje, strzela i po prostu można powiedzieć zaprowadził Wisłę tam, gdzie jest, czyli na szczycie tabeli. I według mnie Wisła wygra to spotkanie, niemniej patrząc bezpośredni bilans spotkań między Wisłą Płock a Miedzią Legnica, to należy zaznaczyć, że ich trzy ostatnie pojedynki, dwa wygrała Miedź i jeden był remis, więc Wisła nie ma korzystnego bilansu. Niemniej patrząc na ich formę i początek sezonu, Wisła powinno wygrać, ale też w poprzednim sezonie Wisła przyzwyczaiła, że u siebie w Płocku nie ma na nich mocnych i po prostu rządzą i dzielą tam i nikt nie jest im w stanie podskoczyć. Więc po tej kolejce według mnie szczyt tabeli pozostanie bez zmian, zarówno Wisła będzie na pierwszym, jak i Cracovia na drugim miejscu. Ale zobaczymy, czy Cracovia wygra ze Stalą, bo czeka ich trudniejsze wyzwanie niż Wisły z Miedzią.
To wszystkie mecze, które odbędą się w czwartej kolejce spotkań PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Miejmy nadzieję, że będzie bardzo dużo ciekawych spotkań, obejrzymy dużo ładnych bramek i każdy znajdzie coś dla siebie, że nie zabraknie nam emocji, bo o to przede wszystkim chodzi w piłce nożnej. Zachęcamy do lajkowania tego podcastu, dawania suba, żebyście nie opuścili żadnego filmiku na naszym kanale. Zapraszamy do komentarzy, co Wam się podoba na naszym kanale, co nie, co jest do poprawy, co na razie nam fajnie wychodzi. Zapraszamy do komentowania na temat spotkań w czwartej kolejce PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Jakie są Wasze przewidywania, kto zaskoczy, kto rozczaruje. Możecie każdy mecz opisać, jeśli chcecie, czy wskazać, kto jest Waszym zdaniem faworytem. Za dzisiejszy podcast dziękuję Krystianowi za wspólną dyskusję. Dziękuję Ci, Krystian.
Dzięki wielkie.
I zapraszamy na nasze kolejne filmiki. W następnym tygodniu na pewno pojawi się podsumowanie występów Rakowa i Lecha w europejskich pucharach, zapowiedź rewanży, a także myślę, że podsumujemy czwartą kolejkę spotkań i zapowiemy piątą kolejkę spotkań PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Trzymajcie się ciepło. Siemanko.